Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, G S X jeden cztery, model dwa tysiące trzeci, sprowadzony z Niemiec, kupiony bezpośrednio z domu od prywatnego właściciela, drugi właściciel od nowości, od tego pana bezpośrednio odkupiony przeze mnie. Słuchajcie, motocykl piękny, zadbany, oryginalny, zarejestrowany pierwszy raz w Niemczech w dwa tysiące czwartym roku. Słuchajcie, Gix z oryginalnym przebiegiem, dwa oryginalne kluczyki. Zaraz go tutaj zagadamy. Trzeba wcisnąć sprzęgło. Świeżo po jeździe próbnej. dwadzieścia dziewięć tysięcy trzydzieści kilometrów oryginalnego, udokumentowanego przebiegu. Świeżo odbył jazdę próbną. Rozgrzany jest, słuchajcie, do czerwoności. Odpala od strzała. Motocykl oryginalny, bezwypadkowy, bezkolizyjny, z pełną historią serwisową. Tify, serwisy, książka serwisowa. Wszystko, słuchajcie, udokumentowane. Bardzo ładny, zadbany, bez korozji, bez rdzy. Ładne kolektory, chłodnica tutaj są szczególnie narażone przy nich na jakieś tam uszkodzenia. Tutaj instrumenty, lampa, zegary, wszystko oryginał, kierunkowskazy, tarcze oryginalne, hamulcowe, bez zużycia jakiegokolwiek. Słuchajcie, opony są fabrycznie nowe, z cyckami, praktycznie niejeżdżone. Chyba sto kilometrów pan mówi, że przejechał na nich. dwa tysiące dwudziesty drugi D O T, tutaj są cypki na środku jeszcze. Także Gix bez jakichkolwiek nakładów, stopery, tutaj oczywiście wszystko całe przy półce. Zbiornik bez korozji najmniejszej. Tu armatura kierownicy, wszystko w oryginale. Poszycie kanapy, fabryka. Pod kanapą klucze serwisowe. Wszystko też pięknie wygląda. Będą zdjęcia oczywiście tego wszystkiego. Tutaj sety. Jeszcze słuchajcie, cechy fabryczne się zachowały. Oczywiście zrobię pięćdziesiąt fotek dokładnych. Oryginalne wydechy, niepodrapane. Tylna tarcza również oryginał. Niezmieniana nigdy jeszcze. Opona tylna nówka dwa tysiące dwudziesty drugi. Tylna tarcza również oryginał. Jedyne ktoś sobie przepolerował fajnie ranty. Felg, oryginale powinny być całe czarne. Także zapraszam do zakupu, jeżeli ktoś poszukuje takiej lokomotywy Gixa jeden cztery z oryginalnym udokumentowanym przebiegiem dwudziestu dziewięciu tysięcy kilometrów na dwóch tłumikach.
Słuchajcie, napęd też w doskonałej kondycji, na początku naciągu, niedawno wymieniony. Opona nowa, przednia i tylna. Tutaj jeszcze nam się wszędzie naklejki zachowały. Tutaj cechy jeszcze. Akcesoryjna dźwignia zmiany biegów, bo przy nich te dźwignie są no niestety bardzo delikatne, potrafią się połamać. Także zamieszczę fotki, obejrzyjcie sobie wszystko. Lakierniczo pięknie utrzymany. Żadnych tutaj parkingówek, nawet najmniejszych, nie było nigdy. Obudowa oryginał Suzuki, żaden AliExpress, lampa również, wszystko. Fabryka, zdjęcia stoperów też będą zrobione. Także zapraszam do zakupu, jeżeli ktoś szuka takiego Gixa bez inwestycji jakichkolwiek. Lagi oczywiście suche jak wiór. Tarcze oryginales, opony nowe. Pełna dokumentacja, faktury, obejrzyjcie sobie fotki pod filmem. Wkleję tam koło czterdziestu pięćdziesięciu zdjęć. Pięknie pracuje, słuchajcie. Bardzo cichutko. Także zapraszam serdecznie. Obejrzyjcie filmik, obejrzyjcie sobie zdjęcia pod filmem. Oczywiście faktura V A T, transport możliwy na terenie całej Polski, możliwość wysyłki za pobraniem motocykla po wpłacie zaliczki. Możemy go Wam sprzedać na raty piętnaście minut. Także serdecznie zapraszam, pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia.